Proszę, jak się puszą chłopaki. No a ty gdzie? Ty. A ty co robisz? Gdzie ty się wybrałaś? Na spacer? Ej. No to mi niespodzianka, proszę. Ale pięknie wyglądają, no proszę. Jak się puszy. Jak szukam. O. O, a tu łysa indyczka. No to jest indyk, ale to jest indyczka. <laughs>